Oto NEXLER Top S czterdzieści dwa S P. Niezawodna papa samoprzylepna. Czy jest lepsza niż papa tradycyjna W czterysta? Sprawdźmy. Przy wyborze papy tradycyjnej W czterysta pokrycie dachu musi składać się z minimum dwóch warstw. Oprócz podwójnej ilości papy, fachowiec będzie zmuszony zaopatrzyć się w narzędzia oraz lepik. Niewłaściwa kalkulacja może skutkować powrotem do hurtowni i przestojem w pracy. Dzięki właściwościom samoprzylepnym i szczelności w jednej warstwie Top S czterdzieści dwa S P pozwala na szybką pracę i duże oszczędności. Różnice widać również przy wnoszeniu niezbędnych elementów na dach. Kiedy mamy już wszystkie materiały, możemy zabrać się za pracę. Pas papy tradycyjnej W czterysta przykładamy do dachu i mocujemy za pomocą gwoździ dekarskich, uważając, aby nie uszkodzić papy. Następnie przybijamy dodatkowo gwoździe w odstępach co około piętnaście centymetrów na całej długości dachu. Sporo pracy? Niestety to nie koniec. Teraz należy uszczelnić zakłady i dolną krawędź poszycia dachowego za pomocą lepiku. Następnie mocujemy kolejny pas papy, pamiętając o prawidłowym przymocowaniu mechanicznym. Proces powtarzamy na całej powierzchni dachu. Całość zabiera sporo czasu i jest męcząca. Warto pamiętać, że tanie papy podkładowe łatwo uszkodzić. Papa traci swoje właściwości izolujące w przerwanych miejscach, a naprawa dodatkowo wydłuża czas pracy. NEXLER Top S czterdzieści dwa S P dzięki właściwościom samoprzylepnym zapewnia łatwy i bezproblemowy montaż. Wystarczy ułożyć rolkę we właściwym miejscu i odkrywając przygotowany pasek folii, dokleić ją na całej długości dachu. Następnie należy przymocować papę gwoździami. Potem wystarczy już tylko oderwać resztę folii i gotowe. Dla pełnej szczelności warto również docisnąć krawędzie papy wałkiem ręcznym. Montaż Top S czterdzieści dwa S P przebiega szybko i sprawnie, a wykonawca nie potrzebuje pomocnika. W ten sposób montujemy kolejne pasy papy Top S czterdzieści dwa S P. Ponieważ montaż nie wymaga stosowania lepiku, wykonawca nie musi się martwić o ubrudzenie sprzętu i ubrań. Wykonanie zakładów wymaga jedynie oderwania folii z obu rolek papy i dociśnięcia wałkiem. Dodatkowo wyraźne zaznaczenie zakładów ułatwia idealne wyrównanie papy. Nie trzeba już mozolnie poprawiać papy i prosić kogoś, aby sprawdził, czy robimy to idealnie poziomo. Ostatnim elementem prac jest przymocowanie papy na bocznych krawędziach dachu. W tym celu wystarczy użyć szpachli dekarskiej NEXLER Arbolex Aquastop lub opalarki lub wałeczka dociskowego. To łatwy i szybki sposób, aby zapewnić sobie stuprocentową szczelność i odporność na warunki atmosferyczne. NEXLER Arbolex Aquastop. Bezpieczny dla styropianu, łatwy i szybki w stosowaniu. Możliwość stosowania podczas deszczu. Dodatek włókien kompensuje ruchy podłoża. My możemy już odpocząć, ale sprawdźmy, co czeka wykonawcę pracującego metodą klasyczną. Przed nim niełatwe zadanie, czyli pokrycie całej powierzchni dachu lepikiem. Znacząco wydłuża to pracę i powoduje zmęczenie wykonawcy. Dopiero teraz możemy przystąpić do montażu papy wierzchniego krycia. Rolkę papy musimy podzielić na potrzebne nam odcinki i układać, przymocowując papę gwoździami co piętnaście centymetrów.
Dodatkowo należy uważać, aby zastosować odpowiednią warstwę lepiku, która pozwoli na dokładne sklejenie powierzchni, ale nie będzie ściekać po dachu. Przypominamy, że praca z Top S czterdzieści dwa S P jest lekka i czysta. Na przykład wykonanie zakładów poprzecznych wymaga jedynie nałożenia niewielkiej ilości szpachli dekarskiej NEXLER Arbolex Aquastop lub kleju do pap i gontów i dociśnięcia wałkiem ręcznym. NEXLER klej do pap i gontów. Doskonałe właściwości klejące, bardzo dobra przyczepność do podłoży mineralnych i pap, odporny na działanie czynników atmosferycznych, łatwy i szybki w stosowaniu. A co z odpornością na uszkodzenia? Postanowiliśmy sprawdzić. Tak zachowuje się papa tradycyjna w przypadku rozerwań i uszkodzeń mechanicznych, a tak papa NEXLER Top S czterdzieści dwa S P. Produkt ten posiada mocną osnowę z włókniny poliestrowej i charakteryzuje się wysoką odpornością na uszkodzenia, a dzięki modyfikacji S B S-em bardzo dużą odpornością na promieniowanie U V i warunki atmosferyczne. Czas na podsumowanie. Montaż papy tradycyjnej W czterysta w dwóch warstwach zajął nam dwadzieścia cztery godziny, a papy Top S czterdzieści dwa S P dzięki szczelności w jednej warstwie tylko osiem godzin, czyli ponad trzy razy krócej. Dodatkowo dzięki minimum dwunastoletniej gwarancji Top S czterdzieści dwa S P zapewnia spokój na wiele lat. Jeżeli jesteś wykonawcą, pamiętaj, że trzy razy szybszy montaż to trzy razy więcej wykonanych zleceń i trzy razy wyższy zysk w tym samym czasie. W przypadku dodatkowych pytań zapraszamy do kontaktu z naszą infolinią telefoniczną.